Dzień dobry, dzień dobry. Sprawdzam, czy jeszcze bateria wytrzymuje, bo zostawiłem wczorajszą, powiem wam, wstałem, ale ten tydzień będzie dla mnie ciężki. Naprawdę, mam śpiączkę jakąś, nie? W ogóle nie mogłem się wybudzić. <laughs> Wsiadłem, wziąłem kawę, jadę do Southampton po zaprawę i wracam prosto do Adriana. Dajcie mi chwilę, ja się obudzę i zaraz pogadamy. <laughs> Miłego dnia wam wszystkim życzę. Cześć. Jestem. Kawa wypita, słuchajcie. Byłem chwilę na live'ie na TikToku z chłopakami budowlańcami. Także spoko. Zatankowałem samochód, bo też tak jechałem na tej rezerwie już wczoraj z pracy, wyjechałem z domu, mówię, to dojadę do hurtowni i dopiero zatankuję, ale znając moje szczęście, to pewnie bym stanął gdzieś tutaj <laughs> na tej autostradzie, więc lepiej, dobrze, że to zrobiłem, słuchajcie. Dobra, jestem.
Lovely to see Sarah Breeden close to the finish line, a hero for the reasons I
Zaraz, zaraz wrócę. A teraz? A teraz jest w ogóle inaczej. Ja tu sobie ustawienia coś popieprzyłem. <laughs> Ale jestem gość. Rafał, zostaw to. <laughs> Dobra, już jest okej. Także słuchajcie, sprawa jest taka, że lecę do hurtowni, zabrać zaprawę, którą będziemy naciągać sufity. Adrian już jest na miejscu, albo za chwilę będzie, więc pogruntuję te sufity, zanim ja tam dojadę. Także umówiliśmy się, że ja jadę na wycieczkę, on tam przygotuje. Wczoraj żeśmy okleili, przygotowali, wiecie, wszystko co mogliśmy, przykrywaliśmy podłogę, więc spokojnie możemy robić bałagan. No i dzisiaj wszędzie postaramy się naciągnąć sufity. To jest nasz plan na dzisiaj. Czy na raz, czy na dwa, to wszystko zależy. Muszę pamiętać, żeby wziąć zaprawę, wiaderko dodatkowe i mieszadło. Muszę zapytać się Adriana, gdzie jest taczka, szczotka i łopata. Czy to zostało zabrane z roboty, bo coś nie widziałem tego wczoraj na wanie. A wysyłałem w tamtym tygodniu człowieka, żeby to, czy tam 2 tygodnie temu, żeby to odebrał. Tam z tej ostatniej roboty i nie wiem, czy mi się tylko zdawało, ale nie widziałem tego na vanie. Zaraz się zadzwonię, bo jak coś, to trzeba to odebrać, nie? Bo tak to zostało, wiecie, pod budynkiem. A przydałoby się. A tak myślę o tym, bo wczoraj, wiecie, akurat zacząłem sprzątać przed domem, bo trochę miałem różnych takich krzaków, chwastów i poprosiłem całą gromadę moich dzieci, żeby mi pomogli i nie mieliśmy narzędzi, słuchajcie. Więc nożykami, rękoma i worki na śmieci popakowaliśmy to. Zrobiło się automatycznie czyściej. Poprzycinałem drzewka z przodu domu, także też jest ok. Tak wiecie, po powrocie trochę trzeba porządki porobić. Mam trochę śmieci do wyrzucenia i teraz nie wiem, czy skipa zamówić pod dom, czy jak, bo mam trochę na samochodzie, mam trochę... Mam lodówkę ogólnie, która stoi, też ona nie może iść do skipa. Będę musiał zadzwonić chyba do councilu albo do kogoś, żeby ją mi odebrali. I tak, trzeba porządki porobić, słuchajcie. Z tej roboty będą jakieś śmieci? Może, kurde, może tego skipa ogarnąć? Czy poczekać, aż skip będzie na tamtej robocie? Bo teraz skipa będziemy mieli... Muszę to przemyśleć. Czy mi się opłaca wozić śmieci później? Czy po prostu lepiej, żeby... No, <laughs> przemyślę to. Także słuchajcie, po powrocie z wakacji to ja mam taki, czuję, że będę miał taki kilka dni, kiedy będę się jeszcze ogarniał. Naprawdę, dzisiaj miałem problem ze wstaniem, ale już dzisiaj jest lepiej, wczoraj było gorzej. Z taką motywacją do pracy, wiecie. Wiedziałem, że muszę coś zrobić, że mam obowiązki, że mam jakieś plany, ale kurde, zmuszałem się, po prostu zmuszałem się. Dzisiaj jeszcze troszkę rano deficyt snu, no mówię wam, budzik to mnie próbował, nie wybudzał chyba już z piąty, nie, po kolei. Aż wreszcie wstałem, mówię, dobra, jadę, ale i tak spóźniony jestem, bo miałem wstać, wyjechać o 7 do Southampton, a nie wyjechałem o 7 do Southampton, także trochę jestem spóźniony. Będzie dobrze. Także dzisiaj już wejdziemy na ogień tak naprawdę. Jak tylko dowiozę tą zaprawę, zacznę ją mieszać, to już powinno być ok. Także zobaczymy się za chwilę, słuchajcie, już w hurtowni. Zobaczymy, co tam nowego u nich słychać. Miłego dnia. Cześć, cześć.
Poprawić wiele rzeczy.
A o co tu chodzi?
Ale wiecie co?
Słuchajcie, ta kamerka się sama włączyła.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie na początek.
Ja tu sobie jadę, oglądam premierę, a nagle patrzę, ona się uruchamia.
Może przed świętami jeszcze by chcieli te fundamenty zrobić. Może się to uda, czy się uda.
Cyk. I włączyła się.
Na razie nie wiadomo.
What the hell?
Dobrze, że zadzwonili i to jest najważniejsze, słuchajcie.
Kto steruje? Halo? Halo?
W sumie to miałem taką sytuację, jak wracałem do domu, to mnie strasznie męczyło, ale chyba dzięki temu, że wysiadłem z tego vana i porozmawiałem z ludźmi, to odskoczyłem.
Kto włączył kamerę? Halo? Halo? Ty? Ty? To jest bardzo suspicious.
Miałem powiem babci, Taki ciężki stan.
<laughs> Powiem wam, jadąc samemu w samochodzie nagrywam się urządzenie włącza samo.
Dla mnie to dla mnie, nieważne, czy ja jestem na wakacjach, czy nie na wakacjach, czy mam gdzieś tam.
<laughs> Jest to trochę podejrzane.
Ja po prostu gdzieś się coś ze mną fizycznie dzieje i muszę na to uważać.
Ty?
Więc ja potrzebuję dookoła siebie takich grzywek, bo wiesz, o co chodzi.
Dom wariatów. Dobra. Dojechali. Cali zdrowi. Jakiś kierownik się awanturuje przez telefon za mną. Z kimś, pewnie z pracownikami. A ja jestem bardzo chill, spokojny. Jestem na miejscu. Będziemy się zapytać, czy jest towar? Jest! Jest, już go widzę, że jest nawet. Zobaczcie. Leży na półce. To jest ten produkt, który użyjemy dzisiaj. Bo go już znamy. Dobra, słuchajcie, gipsar jest, unigrunt jest. Wziąłem dodatkowe mieszadło, wiaderko i gąbkę, ponieważ nie wiadomo, czy mamy. Bo wiem, że coś tam jest, ale co jest? <laughs> Mamy trochę bałagan na samochodzie, więc będziemy musieli posprzątać. Musimy zrobić remament, bo wiecie, jak to jest. Trzeba posprzątać, poukładać, żeby było wiadomo, co jest. Bo znowu nie wiadomo, co jest gdzie, jak poukładać, znaleźć graty, których nie można znaleźć. Z ostatniej roboty jednak nie ma na samochodzie taczki, szczotki i łopaty, więc nie wiem, jak to się stało, że Stachu pojechał po to, a tego nie zabrał. I don't know. Uwaga. To po co on w takim razie pojechał? Bo klient do mnie dzwonił, żeby zabrać jeszcze rzeczy, które tam zostały. I wysłałem Stacha, jak byłem na wakacjach. A nie ma tego na aucie. Więc to co on tam zabrał w takim razie? Już tego to nie kumam kompletnie. No nic, dowiem się, czy tam to zostały te graty, czy po prostu o co chodzi. To się jeszcze znajdzie. Może po prostu nie zabrał tego. Muszę wyjechać stąd. Adrian już jest na miejscu. I ja jestem w drodze, więc mam nadzieję, że do godziny tam szybko dojadę i zaczniemy naciągać ściany. Sufity. Let's go, let's go. Ej, wiecie, co jest miłe? Jest miłe, jak ktoś ci mówi, że kawa z tobą jest smaczniejsza. <laughs> Dziękuję. <laughs> Słuchajcie, Klient, który miał być ogarnięty, bo wiecie, bo miałem tam człowieka wrzucić, który ostatecznie go nie ma, bo po prostu długa historia, musiałbym to powiedzieć, a ja nie chcę pewnych rzeczy mówić, bo za chwilę ktoś powie, że komuś coś dupę obrabiam, dlatego wolałbym tego nie robić. Chodzi o to, że nie mam człowieka, który miał być tam wysłany, dedykowany do tego, co robił wcześniej, co miał po sobie poprawić, miał to naprawić. Był raz, później drugi, teraz miał być jeszcze raz i ostatecznie tego człowieka nie ma i klient czeka. I ja właśnie jadę teraz do tego klienta, bo nie poinformowałem go o tym, trochę miałem chaos przez to wszystko, a wczoraj pierwszy dzień po holidayu to już w ogóle jakoś tak moja głowa nie pracowała. Podjadę do niego i spróbuję to przenieść za tydzień. Nie powinno być większego problemu, mam nadzieję, ale na pewno nie będzie zadowolony z tego powodu. Więc widzicie, jak to jest. Ja zostaję z tym całym sypem ogólnie. <laughs> Cały czas. Jakkolwiek, kurde, bym był winny, niewinny, to ja muszę to niestety sobie pogryźć, ja sobie dam radę. Ale dziękuję takim sytuacjom i w ten sposób różnym zachowaniom, bo to nie jest poważne, a wydawało się, że mamy jakiś normalny kontakt i to wiecie, jak to jest. Można kogoś po prostu wyjebać na momencie. No nic, dam radę. Słuchajcie, tylko muszę teraz jechać do tego klienta i go udobruchać. Po drodze zajadę już po kanapki, bo zaczynam robić się głodny, a jak jestem głodny, to też moja głowa nie pracuje tak jak trzeba. Kawę wypiłem, tak, wodę jeszcze mam, także jestem zabezpieczony. Najgorzej, że jest 9:20 już teraz, a Adrian zrobił sufity, przemalował, no i czeka za zaprawą, mógłby je naciągać i zanim ja tam dojadę. Wiecie, jak to jest. Dobrze, damy radę, damy radę. Jak nie my, to kto, prawda? <laughs> Dobra, słuchajcie, byłem u klienta, u którego mieliśmy być dzisiaj, ale wiecie, jak to jest. Dzisiaj nas tam nie ma. Umówiłem się, że przeniesiemy to na wtorek. Nie chciałem załatwiać tego, powiem wam, telefonicznie, bo ja nie lubię takich spraw, jeżeli ktoś coś nie ogarnia i nagle coś źle wychodzi i nagle, wiecie, telefon. Wolę, jak ktoś już osobiście się pojawi, wiecie, i porozmawia i wtedy jest łatwiej. Ja też przy okazji porozmawiałem odnośnie innych spraw z tym panem, bo on ma kontakty. I wiecie, ja nie mogę też tak olewać takich ludzi, bo te kontakty mogą... Wiecie, o co chodzi. <laughs> Lecę do Adriana. Ciao, babino! Ciao!
Powiem wam tak, to jest bardzo dobry dzień. <laughs> Ale wszystko zależy od nastawienia, nie? Jak to mówią. Więc odebrałem mojego drugiego drona. Słuchajcie, tak to wygląda. Taka fajna zabawka. Baterię, bo zostawiłem, i skrzydełka. Ale ten pan powiedział, że wiesz co, Rafał, szczerze ci powiem, nie? <laughs> Nie zostaw go sobie na części. <laughs> Bo nie opłaca się tego naprawiać. Wszyscy krzyczeli jakieś straszne pieniądze. Ja mówię, dobra, tamten działa, także nie jest źle. A ten będzie na części. I tak się umówiliśmy, także lecę do Adriana. <laughs> Masz do tego prawo, wiesz? Naprawdę, ja myślę, że masz, no. Adrian może zjeść kanapkę. Kupiłem więcej kanapek, więc się podzieliłem.
Prawo na to pozwala, mówisz?
Tak, a powiedz mi, czemu tu radio gra w tym samochodzie? Kluczyka nie ma w stacyjce. Patrz, słuchaj tego teraz. A nie, nie działa. O!
A,
Co się coś kurwa blokuje w tej stacyjce. A klucze gdzie są? O kurde. A? Dobra, zaprawa jest. Słuchajcie, Adrian już przeleciał wszystkie sufity i to 2 albo 3 razy. Tu położyliśmy sobie shita, żeby nie narobić bałaganu. Niech o nas mówią dobrze niż źle. Tu w środku się już nic za bardzo nie zmieniło, oprócz tam jakiejś małej przecierki. Wszystkie sufity zostały przegruntowane. Przywitajcie się z followersami na TikToku i na YouTubie. Jak było na Teneryfie? Co było na Teneryfie, to zostanie na Teneryfie. Także słuchajcie, sufity są ready to go. One się trochę zaczęły świecić po tym unigruncie, nie wiem dlaczego. Czy to taka... Mam nadzieję, że to nie spadnie. Będziemy testować to wszystko. Także tak to się zachowało. Sufit w kuchni też został przemalowany. To wszędzie przemalowane, to gdzieniegdzie zacieki powstały, ale unigrunt nam nie przeszkadza. Gorzej z PVA-ką, gdyby tak pochlapało właśnie. To by były jaja, bo PVA-ka to takie, wiecie, robi takie coś później, że malujecie i robią się wżery, takie jakby ta farba. To jest takie moje doświadczenie, ale dużo razy się tak niestety stało. I później po malowaniu nagle widać takie właśnie zacieki. Ja mówię, co to cholera jasna. A to po prostu PVA była. Z unigruntem takich jaj nie ma. Także tu sufit też został przeleciany. Rozrabiamy zaprawę i zaczynamy się bawić w naciąganie, słuchajcie. Także przygotowane. Adrian wszystko przygotował, zanim ja przyjechałem, załatwiłem sprawy i chyba musiało tak właśnie być. Także kanapeczka, kawa i lecimy.
Nagrywasz? Widziałem taki filmik, jak koleś mówi, ty, jest niewymieszane, nie? A on mówi, jak niewymieszane? Tam na dole. I ten koleś mówi, jak na dole? I całą głowę wkłada tam w wiaderko.
Widziałem to, <laughs> widziałem to.
Tego nie zrobimy. Dobra. Tak nie przyciskaj tego tak na delikatnie, nie? Lecimy z tym, słuchajcie. Zobaczcie, pierwszy sufit zrobiony na raz, co prawda? Nie jest źle. Worek, równo worek, równo jeden worek starczył na ten duży sufit. Zaczęliśmy od największego, żeby wiedzieć, ile materiału nam będzie szło. Więc teraz zrobimy sobie korytarz, bo będzie nam łatwiej. I nie wiem, czy nie zrobimy tutaj tego. To jest ruchome? To jest ruchome. No kurde. Chyba to opuścimy. Tą lampę, bo będzie szkoda tej lampy. I kuchnię. Także lecimy z tym. Suficik dosycha na momencie. Słuchajcie, my zrobiliśmy jeszcze korytarz teraz. Razem z tym skosem. Kuchnię. Za chwilę ją jeszcze poprawię, będę ją lekko poprawiał. Już Adrian wskoczył na sufit do góry.
Ten samochód od kurwa, no od tego.
A wziąłem Lambo, no. I to 14, nie, 12,5. Widziałem to.
I nazwę tego gościa to było te auto. Tysięcy kurwa tej, wyświetleń tych filmików.
Nieźle.
A follow prawie w ogóle.
Mamy to. Mamy to. Mamy wszystkie sufity na raz porobione, słuchajcie. Także jutro, jak przyjdziemy z rana, tylko lekko i pociągniemy je drugi raz. A później sprzątanie wana. <laughs> Także jeszcze idziemy posprzątać, pozbierać graty i dopiero się z wami tutaj <laughs> rozliczę. <laughs> Hello and goodbye. Słuchajcie, czas mamy rewelacyjny. Jest za 5 czwarta, posprzątane, pozamiatane, elegancko. Zaciągnięte wszystkie sufity. Nie spadało nam za dużo na podłogę, także w miarę czysto jest. Może troszkę na mnie, ale ogólnie jest ok. Także zaprawa jest ok, jest sprawdzona, bo my żeśmy już to sprawdzali wielokrotnie, także zaufajcie mi.
Także słuchajcie, sprawdzona metoda. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sufitów w sumie zrobionych, tak? Bo korytarz na dole u góry, pokój na dole, kuchnia, dwa pokoje u góry. Elegancko. W ciągu jednego dnia i to nawet nie to, że dzień, bo ja przecież późno przyjechałem. My zaczęliśmy to naciągać po godzinie tam 12:30 przynajmniej, jakoś bliżej pierwszej. O wpół do... I zobaczcie, i o wpół do czwartej mieliśmy wszystko pozamiatane. <laughs> Ogień. Także jutro spokojnie we dwójkę sobie ogarniemy to do południa. Tak z palcem wiecie gdzie. I spakujemy się i pojedziemy posprzątać wana. Albo nie wiem, czy będziemy to pod domem robić, czy tutaj może od razu rozpakujemy wany. Nie wiem, zdecydujemy. Tak czy siak jutro będziemy mieli chwilę na to, żeby się tym zająć. Ja teraz lecę jeszcze do pani Portsmouth, tam gdzie robiliśmy podłogę. Tam ma mały problem z dachem, wyobraźcie sobie. Tam były dwa okna wstawione przez Mr. Stanisława. Ale tam jest jakiś problem z dachem ogólnie. Nie wiem, co tam się dzieje. Wysłała mi zdjęcie. Pojawiła się plama przy oknie, choć Stachu tam w tamtym tygodniu był i mówił, że to nie wina okna, tylko nie wiem, dachówki jakieś, nie wiem, że niby coś tam podsilował, że powinno już być ok. Tylko że od tamtej pory nie padało, więc ciężko mi to zweryfikować. Aby można było to zweryfikować, to ja właśnie tam jadę, żeby zobaczyć, co się dzieje, bo wiecie, nie chciałbym mieć jakiejś katastrofy budowlanej z dachem. <laughs> I jadę to zobaczyć, także będę was update'ował za chwilę. Poza tym mam jeszcze jedną wycenę, zanim wrócę do domu, także to jeszcze nie koniec. Okej. Dojechałem. Idziemy zobaczyć, co to na tym dachu piszczy. Drabinę mam? Jakąś tam mam. Najwyżej vanem podjadę bliżej. Muszę tu wejść na ten murek. Daleko nie jest. Idę zobaczyć, czy pani jest w domu. Powiem wam tak. Dobrze, że tu przyjechałem. Nazwałbym to mistrz patentów. Ale to, co ja zobaczyłem pod tymi płytkami, to się przeraziłem, powiem wam szczerze. Na szczęście próbuję to unormować. Zrobiłem to, co trzeba pod tymi płytkami. Kto wie, to wie. Ale powiem wam tak, gdyby zaczęło tu padać jeszcze raz w tym tygodniu, to zaraz by wyszło. Mam nadzieję, że to, co tutaj zrobiłem, pomoże. Choć nie do końca jest to tak, jak powinno być.
Bo nie wziąłem z sobą do końca narzędzi. Wydaje mi się, że ostatecznie to będę musiał podnieść całą tą część tutaj i wymienić membranę. Bo to, co tu było, to już w ogóle sztuka, ale teraz zrobiłem trochę lepszą robotę. No i płytki są duże, więc ja myślę, że ta woda ogólnie spłynie. Ważne, żeby te koryto było tutaj czyste. No zobaczymy, słuchajcie. Bóg da. Co Bóg da, to da. Na razie uratowałem sytuację. Dobrze, że przyjechałem, bo zastanawiałem się, przyjechać, nie przyjechać, przyjechać, nie przyjechać. Dobra, przyjechałem. Jest jakiś dom wariatów, nie? No nic. Mam nadzieję, że będzie działało. Przepłukam ten dach, zmoczę go, zrobię mały test, dlatego tam mam wąż. Przeczyszczę tutaj to wszystko. Zobaczę, jak woda płynie ogólnie po tych płytkach. Delikatnie. Mam nadzieję, że się tu nic nie pojawi. Lecę na wycenę. Jest 5:20. Let's go. Dobra, słuchajcie, test zrobiony. Koryto odprowadza wodę. Stachu mówi, że w ogóle woda nie odpływa w tą stronę, tylko w tą stronę. Nie wiem, co on wymyślał, ale koryto odpływa, tylko wiecie, o co chodzi. Dobra, nie jestem tu, żeby narzekać, tylko po prostu jestem tu, żeby naprawić błąd. Mam nadzieję, że mi się udało ostatecznie. I zobaczymy efekty. Zmoczyłem teraz wężem. Jeżeli to nie pomogło, to co zrobiłem, no to niestety będę musiał tu rozebrać ten dach i go zrobić. Super! Lecę na wycenę. Z wami się już będę żegnał z wysokości. Zaraz się stąd spieprzę. <laughs> Życzę wam miłego dnia, wieczoru i poranka. I uważajcie na siebie. Zdrowo się odżywiajcie, zdrowo żyjcie, wysypiajcie się. Niech energia będzie z wami. Trzymajcie się, cześć.